Cześć, z tej strony Szeryy. Witam Was w nowej serii, gdzie będę Wam pokazywał różne one-waye, line-upy i tym podobne na różnych mapach i różnych postaciach. Z racji, że Breeze jest nową mapą, to dziś zaczniemy od niej i na przydatnych one-wayach na Cypherze, które możecie wykorzystać w swoich meczach. Zanim zaczniemy, to zapraszam Was jeszcze do Discorda Valorant Polska podanego w opisie oraz również na mojego Discorda oraz Instagrama, na którym wrzucam właśnie info, kiedy możecie na przykład spodziewać się niektórych rzeczy. Dzisiaj przedstawię Wam one-way'e na bombsite A, przez które będziecie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach wygrywać Wasze pojedynki z przeciwnikami. Zatem zapraszam do oglądania. Pierwszego line-upa, którego dziś Wam prze-, przedstawię, będzie znajdował się tutaj pomiędzy tymi dwiema piramidkami, ale pierw biegnąc od respa, wspinamy się tutaj na naszą linkę, wskakujemy sobie tutaj na to podwyższenie i celujemy tak mniej więcej tutaj, mniej więcej w tą beleczkę. Wrzucamy sobie naszą kamerkę, ona ląduje dokładnie w tym miejscu i teraz mamy idealny wzgląd tutaj na przeciwników i oni tak naprawdę ciężko się będzie, ciężko będą się spodziewać tej kamerki tutaj, ponieważ ona jest w dość takim, można powiedzieć, ukrytym miejscu i ciężko ją będzie tutaj zauważyć na pierwszy rzut oka. Jeżeli przeciwnicy tutaj będą wychodzić, to na pewno nie spojrzą się od razu w to miejsce. A line-up wygląda po prostu w ten sposób, że idąc i rzucając sobie tą kamerkę, na samo miejsce zeskakujecie, podchodzicie sobie do tej piramidki tutaj, dosłownie do tego rogu tutaj co jest, kucacie i celujecie w łączenie tutaj tych dwóch tutaj punktów, dosłownie w róg. Rzucacie waszą, waszą klatkę. Tu jest jeden, tu jest jedna klatka, podchodzicie do drugiego rogu, dokładnie tak samo celujecie, druga klatka, ta jest trochę mniej skuteczna. I teraz dosłownie na początku sobie powiedzmy odpalacie kamerkę, sprawdzacie, czy są przeciwnicy, tagujecie ich, odpalacie sobie tutaj waszego one-way'a i macie idealny wgląd na nogi i nawet ciało waszych przeciwników. A przeciwnicy po drugiej stronie, zarzucę sobie tylko jeszcze raz tego, e, zarzucę jeszcze raz tą tra-, klatkę, e, nie mają praktycznie pojęcia, skąd dostali. Mogą jedynie się spodziewać, że to może być wasz one-way i będą próbowali go przeskanować, a wygląda on mniej więcej następująco. Po drugiej stronie, jeżeli sobie go odpalimy i odpalimy sobie tutaj naszą kamerę, to nas praktycznie nie widać. Więc przeciwnicy będą naprawdę w głębokim szoku, jeżeli zrobicie takiego one-way'a, a drugiej stronie mniej skuteczny, bo macie tu mniejsze pole, chyba że się wychylicie bardziej, ale macie po prostu wzgląd tutaj od razu na wyjście tunelu, więc to, to są mega dwa dobre one-waye pomiędzy piramidkami na bombsite A. Drugiego line-upa polecam Wam używać na rundach pistoletowych, zaraz pokażę Wam dlaczego, e, ale wpierw pokażę, jak go się rzuca. Podchodzicie po prostu tutaj do tego rogu, blokujecie się dosłownie nawet nie skacząc. I teraz na piksel będziecie celować, o, Musicie uważać, że nie, nie wskoczyć. Musicie na piksel dosłownie wycelować w to łączenie tutaj tego liścia i tej piramidki dosłownie tutaj w ten róg. I waszym wyznacznikiem będzie wasza pozioma kreska, le-, dosłownie, e, lewy koniec poziomej waszej kreski pomiędzy waszym trapwirem a klatką. Dosłownie miejsce to wygląda tak, na filmie wam to przybliżę. I rzucacie teraz waszego, mm, waszą klatkę. Jak widzicie, ona idealnie wpada. Tylko musicie właśnie na piksel, bo jeżeli powiedzmy dacie celownik minimalnie w prawo, to już ta klatka wam nie wpadnie, odbije się i zostanie tutaj. I niestety, e, zmarnujecie waszą klatkę, no chyba że jeszcze zdążycie podnieść. I później lecicie sobie powiedzmy w to miejsce, stawiacie sobie, wchodzicie sobie na ten murek i stawiacie sobie kamerkę w tym miejscu. I teraz macie wgląd na waszych przeciwników. I właśnie korzystając z tego waszego one-way'a, dlatego teraz, e, chodzi tutaj o to, żebyście używali to w, w rundzie pistoletowej, bo ten, e, box możecie łatwo przeskanować i jeżeli ru-, przeciwnicy będą na rundzie full, to jeżeli zobaczą tego waszego trapa, to tu będą mogli zacząć skanować, a z pistoletu to nie będzie aż tak skuteczne. I po prostu mając już tutaj, e, na przykład włączoną kamerkę, będziecie widzieć przeciwników, odpalacie sobie nawet przez kamerkę, e, waszą klatkę i macie idealny wgląd na wyjście ze sklepiku, wyjście z tunelu. Ewentualnie jeżeli to robicie w rundzie full, to po prostu nawet z operatorem idealnie widzicie, a przeciwnicy tutaj się was też będą rzadko spodziewać. Jeżeli to zrobicie raz na mecz, to widzicie, dość ciężko tutaj będzie zauważyć wasze ciało, a na pewno zdobędziecie jakiegoś jednego, może dwa kile. Ewentualnie obiecie przeciwników, możecie powiedzmy drugą klatkę sobie rzucić tutaj, żeby móc później uciec sobie za piramidki i zaskoczyć przeciwników po prostu z tej strony. Trzeci line-up będzie mega, mega O P i będzie mega, mega mocny. Będzie on lądował mniej więcej tutaj w tym miejscu, w zależności jak go rzucicie. I będziecie mieli mega, mega dobry wgląd na przeciwników, a oni z tej pozycji, e, zaraz to też wam pokażę, nie będą się was też spodziewali, bo będzie wam wystawała dosłownie może ewentualnie głowa i lekko tułów. Ale przechodząc do naszego one-way'a, podchodzicie sobie w ten róg dosłownie i teraz mając powiedzmy operatora, jeżeli będziecie grali na rundzie full, e, patrzycie sobie dosłownie w to miejsce, tutaj macie, e, tą taką linię i celujecie dosłownie tutaj, mniej więcej tak obok. Tylko musicie wpierw kucnąć i jak kucacie, celujecie tutaj, wrzucacie waszego trapa, a raczej klatkę, odpalacie ją i macie dosłownie wgląd na przeciwników, którzy będą w tym miejscu. Dodatkowo możecie sobie zarzucić też kamerkę, żeby wpierw popatrzeć, czy wasi przeciwnicy nie idą. Skakując tutaj na boksa, celując mniej więcej tutaj, macie kamerkę, która ujawnia wam cały tunel i możecie ewentualnie jeszcze zarzucić, e, sobie trapa w tym miejscu, na przykład takiego po prostu, żeby tutaj, e, w razie czego jakby przeciwnicy przychodzili, żeby ich oznaczyć.
I teraz właśnie korzystając jeszcze raz z tego e, naszego one-way'a, jeżeli ktoś tutaj e, nie ma operatora, tylko powiedzmy gra wandalem, to macie tutaj tą e, taką, takie coś, co trzyma waszą e, tą rurę i celujecie dosłownie stąd w lewo. I pamiętajcie, żeby kucać, rzucacie waszego trapa i widzicie, on ląduje w tym miejscu. Drugiego na przykład trapa sobie możecie dać tu, jeżeli by chcieli was e, spuszować, oczywiście tak, żeby e, nie mogli go przeskoczyć ani nic. I teraz włączając waszego trapa, nawet z, z Vandala możecie zauważyć tutaj w stanie wrogów, a mając operatora, to już w ogóle to jest mega, mega mocne. I przedtem wiadomo, odpalacie sobie powiedzmy kamerkę na początku, patrzcie, co są wasi przeciwnicy, oznaczacie ich, tagujecie i tutaj macie idealny wgląd na przeciwników, a przeciwnicy z tej perspektywy, nawet jeżeli zauważą kamerę, która jest no, w dość widocznym miejscu, że nawet będą mogli szybko tutaj zrobić flika, to na pewno nie będą się was spodziewali w tym miejscu, bo zobaczcie, tutaj dosłownie nawet was nie będzie widać, ewentualnie głowę, jeżeli ktoś będzie miał operatora, a tak ze zwykłej broni nie są w stanie zauważyć waszej głowy, jak mniej więcej stoicie no, w tym miejscu tutaj właśnie. Będzie mega, mega ciężko was zabić, więc to jest line-upik numer trzy. Kolejnym czwartym naszym line-upem i one-wayem będzie line-up tutaj dokładnie w to miejsce, będzie on się tutaj w tej lampie blokował. Jedyne co robicie, to podchodzicie po prostu, nawet kamerkę możecie sobie zostawić w tym miejscu, gdzie ostatnio była, tylko to na początku następnej rundy. Podchodzicie sobie do tego rogu, kucacie i teraz musicie skupić się tutaj w tym miejscu, dosłownie w tym miejscu, tu jest taki jeden listek i teraz macie pasek z waszym H P i to będzie wasz wyznacznik i macie tą taką zgiętą linię, dosłownie tą zgiętą linią celujecie w ten listek, mniej więcej w ten sposób i teraz kucając, e, zróbmy sobie fazę końcową, mniej więcej kucając, tak jak widzicie, macie o tutaj, tak na środku mniej więcej tego liścia, rzucacie waszą klatkę, no, tylko musicie sobie to doszkolić. O, tak jak widzicie, trzeba tak minimalnie na prawo, na lewo, to jest dosłownie na piksel, e, chyba że się tutaj jakoś wyuczycie. Rzucacie i tutaj ten one way właśnie wpada, się blokuje tutaj w lampie. I teraz mając właśnie tą kamerkę z tej strony, idziemy dokładnie w to samo miejsce, w którym byliśmy w poprzednim, na poprzednim line-upie. I teraz patrząc sobie powiedzmy naszą kamerką, tagujemy przeciwników i tutaj teraz odpalając naszego one-way'a, widzimy spokojnie tutaj przeciwników. Nawet może być trochę wyżej, niżej, w zależności tutaj. Ewentualnie nawet możemy stać gdzieś w tym miejscu, bo tutaj na pewno nas przeciwnicy zauważą, a w tym miejscu jak będziemy stali, to przeciwnicy będą też w szoku, nawet jak tutaj sobie staniemy wyżej, to przeciwnicy nie będą nas w stanie tak łatwo zauważyć. Jak sobie teraz zauważycie z tej strony, widzicie, tutaj nie widać, dopiero będzie widać tutaj, a wy przeciwników widzicie tak naprawdę już, o, tylko skończy mi się trap, teraz nie wiem, czy mi się go uda rzucić, pewnie nie.
No, tak jak myślałem. O, prawie. O, dobra, udało się. A wy po prostu tutaj będąc na tym podwyższeniu przeciwników widzicie znacznie wcześniej, bo widzicie ich nogi i możecie ich zabić mając operatora, a mając Vandala jesteście w stanie ich obić lub też zabić w głowę. Tak więc to był line-upik numer cztery. Przejdźmy do numeru pięć. Piątymi tutaj one-wayami będą dwa one-waye, a nawet mogę wam pokazać trzy, bo dwa się dosłownie rzuca w to samo miejsce, jeden jest tutaj, drugi jest tutaj. E, będą dwa one-way, jeden, właśnie jeden tutaj, a drugi tutaj, drugi będzie tutaj e, na te drzwi. Jeden to się po prostu rzuca, wiadomo, tutaj jest e, wall na początku rundy i wiadomo, tutaj podchodzicie sobie po prostu, rzucacie sobie, on się blokuje, tak jak widzicie tutaj w tym miejscu, z tego kąta, z tego kąta, nieważne jak go rzucicie, on się powinien wam zablokować dosłownie w tym rogu, sobie spaść, tak. A druga klatka, jak się rozpoczyna na runda, wiadomo, to jest mur, biegniecie sobie i teraz tak, pokażę wam to powoli, tutaj macie te cztery deseczki i celujecie w połowę tej czwartej, ustawiacie tak plus minus przy drzwiach i celujecie dosłownie w to e, miejsce tutaj, w tą brązową linię i rzucacie po prostu waszego trapa, więc jeżeli on, tylko musicie uważać, żeby nie, nie spadł w drugą stronę, więc po prostu e, zaczynając, biegniecie, celujecie sobie w tą czwartą deseczkę, ona jest tutaj rozdzielona, celujecie mniej więcej tutaj, rzucacie sobie waszego e, trapa, no widzicie, on z różnych pozycji pada, a tak plus minus przy drzwiach to trzeba się wyuczyć, te dwa na razie sobie wyłączmy i drugi, te, tra, e, i drugi trapik też tutaj dokładnie tak samo wpada, jak widzicie, też się blokuje. Macie powiedzmy tutaj miejsce, tylko tutaj was mogą przeciwnicy zaskoczyć, ale tutaj e, chodzi głównie o te dwa one-waye i jeden tutaj jest mega, mega mocny. Na początku jak rushują was powiedzmy z mida, musicie pamiętać tylko, żeby się nie ustawiać na widoku, tylko mniej więcej tak e, o, mniej więcej w ten sposób, tak żeby od razu nie dostać od przeciwników. I teraz odpalacie sobie tutaj waszą klatkę i jak widzicie, macie tutaj wgląd na nogi przeciwników, więc jeżeli gracie powiedzmy operatorem e, i widzicie, że e, tu powiedzmy ktoś idzie, to możecie, no wiadomo, troszkę wyżej, tu go postrzelić, zadacie mu sto pięćdziesiąt, on umrze na strzała. I, i tak jak widać tutaj, no oni tutaj, tutaj przeciwnicy nie będą się raczej spodziewali e, takiego zagrania, ewentualnie, że, może, że możecie być tutaj na blisko, e, ale tutaj jak macie tego trapa, no to przeciwnicy nic tak naprawdę tutaj nie widzą, muszą się wychylić przez to trapa, no a to już macie tak naprawdę pewnego killa. A drugi właśnie, e, druga klatka, która wylądowała tutaj, no to możecie się ustawić powiedzmy w tym miejscu za boksami, jeżeli was raszują, odpalić klatkę i też macie tutaj e, widoczność na nogi waszych przeciwników, a przeciwnicy no tak naprawdę No tak jak widzicie, coś was widzą, ale wy na pewno zauważycie, zauważycie ich wcześniej, tym bardziej powiedzmy, jeżeli będą e, wychylali stąd, no to was nie widzą, jeżeli będą wychylali stąd, no to mają tutaj na, na was wgląd, ale możecie się ustawić tak, że e, powiedzmy za piramidą, tak jak widzicie, też macie e, dość niezłe miejsce, będziecie na pewno w stanie e, pierwsi zobaczyć przeciwników. Tak więc to był line-up numer pięć i teraz przejdźmy do ostatniego tutaj e, gwoździa programu. To będą takie pojedyncze trapy, które możecie rzucić na bombsite A. I właśnie ostatnią tutaj rzeczą, którą wam pokażę, to będzie takie kilka podstawowych trapów. Tutaj jest tyle możliwości na tej mapie. Na bombsite A macie naprawdę tutaj e, dość wiele takich e, no nietypowych miejsc, e, tak jak właśnie tutaj takie skosy, nieskosy, a takie typowe trapy to na przykład rzucacie sobie jednego trapa e, tutaj, on jest dość szeroko rozstawiony, on jest blisko podłogi, tak więc przeciwnicy też od razu e, nie zważą pewnie na niego e, takiej, takiej uwagi, na, na to nie zważą. Tak więc tutaj macie takie dwa na przykład podstawowe trapy. E, wiadomo, możecie trapy sobie powiedzmy na początku nawet rundy dać mniej więcej tutaj, e, tutaj, no tych trapów macie tutaj tyle, że po prostu naliczyć się tego nie da i naprawdę możecie trapy wstawić w różnoraki sposób, na przykład w, ty, w ten sposób tutaj, coś takiego, jak przeciwnicy będą tutaj rushować, no to na pewno nie będą szli tutaj na shifcie i tutaj w łatwy sposób możecie e, zabić, no chyba że będą, nie wiem, wiedzieli tutaj, zauważam wcześniej trapa, to nie wiem, przeskoczą jakoś, a tak jak będą rushować, no to ten trap tutaj powinni ich złapać zarówno tutaj, jak i tutaj. Tak samo macie, no mówię, trapy dosłownie w każdej pozycji możliwej tutaj, gdzie da się przyczepić. Jak widzicie, taki trap, tutaj takie trapy. Tych trapów naprawdę na tej mapie jest dosłownie, na tym bombsite nie idzie ich zliczyć, macie dosłownie na tych piramidach, możecie kleić je praktycznie od A do Z, no tylko chyba oprócz tych boków, a tak to dosłownie macie trapy tutaj w każdym możliwym rogu, w każdym możliwym po prostu momencie możecie przylepić sobie waszego trapa. Na przykład tutaj jak na defaulcie ktoś mm, plantuje, no to tutaj se przejdzie i go tutaj trap niestety złapie. Taki prosty, nie za trudny, a ktoś po prostu rushując, stosując taktykę po prostu smoki, dajmy na, na to e, wall viper, jakiś smoke, to idąc w to miejsce, mm, no to go tutaj na pewno złapie, tak? Chyba że ewentualnie tutaj będzie plantował, no ale pewnie się schowa trochę bardziej tutaj. Tak więc mówię, to musicie sobie potestować i zobaczyć, jakie wam line-upy, jakie tutaj wam trapy podejdą, bo tutaj naprawdę możliwości, tak jak widzicie, jest multum i można po prostu to wykorzystać, tylko trzeba wiedzieć jeszcze jak.
Więc to było wszystko w tym odcinku. Jak widzicie, jeszcze o trapach mowa, no możecie nawet trapy dokładnie w taki sposób dać. Takie bezsensowne użycie, ale e, jak widać da się, można to po prostu stosować wszędzie. Jeżeli podobał wam się taki odcineczek i chcie- chcecie więcej takich odcineczków z innych postaci, czy też na innych mapach, ale wydaje mi się, że na Breeze to na razie będzie najbardziej odpowiednie, bo to jest dość świeża mapa, to dajcie łapkę w górę, zostawcie znać w komentarzach, jaką postać byście chcieli zobaczyć następną. E, Ja postaram się jak najszybciej to dla was ograć. E, A teraz dzięki wam za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Piona!